Hej wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. No to więc mam swoją szafę dzisiaj tu ze sobą. Chyba zacznę od tej najgorszej części szafy. Jeszcze. Ja nie wiem, od czego mam zacząć. Dolnej półki zacznę. Muszę koniecznie zrobić porządek z moimi skarpetami, bo one się tu wylewają normalnie i ja nawet jakby wszystkich nie noszę. Teraz przejrzę wszystkie te, te skarpety i wezmę, zobaczę, które, które pójdą do kosza, które zostaną. No wiecie, wiecie co nie.
Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be. Darling, your number six feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you.
Um, Okej, to więc wzięłam moje skarpety, jakby, ja nie wiem, <laughs> czy wy to widzicie, one dalej jakby to pudełko jest... Hej! Cześć! Znowu mnie odwiedzasz? O, chcesz się tu położyć? Siedzi sobie. <laughs> Um, dobra, kontynuując, tutaj w tej szafce, znaczy półce, y, jest, to jest taka półka, y, gdzie po prostu mogę dać cokolwiek.
It's real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I Feel sick, think you work better than my
Okej, to więc y, zdecydowałam, że skarpety dam tutaj do tej szuflady. A w tej szufladzie mam wszystkie swoje piżamy, a po prostu piżamy dam tam, <laughs> na tą półkę. No.
prescription. Everything goes white. I can feel the breeze. Gonna be real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Better than my prescriptions. Better than my prescriptions.
Patrzcie na mojego Billa. Okej, nieważne. Um, to więc poukładałam już tutaj na tej półce i czas się zabrać za tą półkę, która mnie przeraża. Tam są, tu są spódnice i spodenki, to więc to, to później ogarnę. Na razie się zajmę tym, co tutaj mam na podłodze, co jest większość bluzki i topy.
If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back, if we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know, I had to get out down the road, inside of the same old, the same old, caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close, rewind with my eyes closed. Might need a breather, got lost in the B-roll.
Poukładam. Tutaj mam wszystkie topy, które muszę przymierzyć, bo nie wiem, czy mi się jakby... Czy niektóre nie wiem, czy są na mnie dobre w ogóle. To więc wezmę je teraz, poprzymierzam, zobaczę i... No i wrócę do Was. Ja czasami sobie nie zdaję sprawy, ile ja topów mam. Jakby... Gdzie ja mam to nosić? <laughs> Dobra, teraz zajmę się za y, spódnice i spodenki. E, pewnie też będę musiała poprzymierzać niektóre rzeczy.
Things I didn't know, I had to get out down the road. Inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go.
<clears throat> Mam dużo spodenek do przymierzenia. Tutaj mam spódnice, które wezmę, zawieszę tutaj na wieszak. Wszystkie trzy na jeden wieszak wezmę, zawieszę. Okej, jestem z powrotem. Te wszystkie spodenki e, zostają.
To learn how the world go, and we didn't know how to move on. Mm.
Okej, proszę bardzo, ale tutaj jest czysto. <laughs> Um, tak właśnie. Zaraz. Ja się zaczęłam za, za tą półkę brać, a ta półka to co? Okej. Zrobię te półki dwie najpierw, bo one jakby są... Na tych dwóch półkach są dresy i... takie... No, dresy i te bluzy. O Boże.
Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be. Darling, your number six feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Nothing feels as good as you do. If you ever leave I'll be real sad. Let's both hope that it don't get to that.
Ym, tak, to więc skończyłam te dwie półki w dwadzieścia minut. To więc wow. I tylko mi ta półka została.
Darling, your number six feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Better than my prescriptions. Better than my prescription. Everything goes white. I can feel the breeze. Gonna be real hard to break this habit. It's like I want you twenty-four seven. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Better than my prescriptions. Better than my prescriptions.
Skończyłam. Teraz się zabiorę za te ciuchy.
Better than my prescriptions.
If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back, if we could run it, if we could.
To więc tak, tutaj mam, tu mam swetry, y, mam tu dwie bluzy rozpinane i tutaj takie normalne bluzy nierozpinane, trzy są. E, tu, tu się dużo dzieje, ok? E, tu mam dresy, tam z tyłu, tam z tyłu za tymi dresami też są dresy, czyli są jakby dwie kupki dresów. E, tutaj mam spodnie i tam z tyłu mam jeszcze więcej bluz. E, tutaj, tu mam y, bluzki takie oversized, y, tu. Tutaj mam bluzki na długi rękaw. Y, tu mam leginsy i podkoszulki, tam, tutaj mam topy. Nie wiem, czy widzicie. Y, tam z tyłu mam, co tam mam? Mam spodenki, tutaj mam y, te spódniczki dwie i więcej bluzek.
O! Ja uwielbiam ten dźwięk. Jak posprzątam szafę i, i to się zamyka. Tu nic nie trzeba robić. Tylko przejrzę wszystkie te ciuchy. Powieszę niektóre ciuchy.
Caught in the circles, round they go. Oh, it's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a reload. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world go. And we didn't know how to move on. Mm.
Skończyłam. No, patrzcie na moją kupę ciuchów. Ale się cieszę, że posprzątałam. Czekałam na to tak długo. <laughs> Eee, no. Jak wam się filmik spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym filmiku. Pa!
Everything goes well.